Oczekujemy, że ta wiedza, która jest tu skumulowana w, w gronie naukowym, pozwoli nam wprost przekuć na rozwiązania w biznesie i da nam efekty w postaci, powiedzmy, optymalizacji kosztów, optymalizacji w przyszłości i pewnych działań, które dla nas będą, powiedzmy, korzystnymi. I też oczekujemy, że to, co cały świat robi poprzez firmy zewnętrzne, zamiast kupować tą informację na zewnątrz, chcemy po prostu zainwestować i, i mieć świadomość, że ona jest dostępna w Polsce i zawsze dla nas mm, będzie podstawą takiego bezpieczeństwa funkcjonowania tego, tych farm i tego, tych projektów, które w tej chwili realizujemy.
Dotychczas w poprzednich edycjach udało nam się wykształcić ponad dwieście dwadzieścia absolwentów, osób, które uzyskując wiedzę u źródeł, jeśli chodzi o najnowszą praktykę w zakresie przygotowania, budowy i eksploatacji morskich farm wiatrowych, będą stanowiły, stanowiły stanowcze i istotne wsparcie kadrowe dla deweloperów realizujących projekty morskiej energetyki wiatrowej w Polsce.